Dziś kolejny film z naszej wspólnej wyprawy, czyli oczywiście mojej i Damiana, po atrakcjach akwarystycznych Wrocławia. Jest to kontynuacja wycieczki po wrocławskim zoo. A ten konkretny odcinek będzie poświęcony bardzo ciekawemu miejscu, czyli Odrarium. To nie tylko rarytas dla akwarystów, ale również pewnie na tym miejscu mogą się skupić też wędkarze. Po Odrarium będzie nas oprowadzał opiekun tego miejsca, czyli pan Andrzej, z którym notabene wcześniej Damian pracował we wrocławskim zoo. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Aquascaping TV. Za chwilę zaczynamy, zostańcie ze mną, powinno być ciekawie. Wielu z nas kojarzy zoo z miejscami egzotycznymi z innych kontynentów albo chociaż z innych krajów. Jednak w tym przypadku powiedzenie cudze chwalicie, a swojego nie znacie nabiera całkowicie realnego wymiaru. Odrarium jest zewnętrzną ekspozycją rodzimej fauny i flory rzeki Odry i Morza Bałtyckiego. W czterech zewnętrznych basenach można obserwować interesującą faunę i florę reprezentującą górną, środkową i dolną Odrę oraz jej starorzecze. Zamieszkuje tu około 30 gatunków ryb oraz 40 gatunków roślin reprezentujących ekosystem drugiej co do wielkości rzeki w Polsce. W Odrarium zamieszkały również żółwie błotne, a w 2019 roku dobudowano wybieg dla wydry. Niewątpliwym bonusem jest możliwość przyjrzenia się zespołowi filtrów, których zadaniem jest m.in. ciągłe utrzymywanie właściwych parametrów wody w każdym ze zbiorników. Nie ma co przedłużyć. Najpierw na wycieczkę zaprosi nas Damian, a później już pan Andrzej będzie nas oprowadzał i opowiadał o tym bardzo interesującym miejscu. Nie tylko dla akwarystów, ale pewnie też dla wędkarzy.
Teraz jesteśmy w najciekawszej według mnie części zoo, czyli w Odrarium. Jedna z najfajniejszych ekspozycji. Tutaj w tej części mamy żółwie błotne, a tutaj zaczyna się wszystko przybrzeżnymi wodami z naszego Bałtyku. I tutaj są nasze krajowe rybki do obejrzenia. Także idziemy przez ekspozycję i zobaczymy, co tutaj ciekawego pływa w tym momencie.
Tutaj jest ze mną pan Andrzej, który się opiekuje właśnie tymi zbiornikami i teraz nam chwilę opowie o tym właśnie zbiorniku.
Znaczy tu akurat jest całe Odrarium, to jest ostatni już zbiornik. To jest woda już Zalew Szczeciński i tu już jest ryba, która pływa w Bałtyku. Flądra, turbot, tu są babki, inaczej <clears throat> byczki takie zwane, te mniejsze to tam śmigają. Ryba, która po prostu ciosy, no można w zasadzie dużo by wyliczać. Ryby, które można spotkać już w wodzie, tu już jest woda zasolona.
Aha.
Tu już jest woda zasolona. Jedyny zbiornik z wodą zasoloną.
Czyli jakby przyszliśmy od końca.
Od końca.
To teraz idziemy do początku.
Akurat nie pana końca, do początku. Tutaj jest następny zbiornik będzie starorzecze. Tu są same takie ryby drapieżne. O, tam pan szczupaka może zobaczyć akurat u góry. Tam jest szczupak.
A jest tutaj o.
Tam ma pan bolenia, tam taki z tym białym.
Jest. Boleń, a jest tutaj boleń.
Tam taki biały ten głowę co ma.
Widzę. O, to spora sztuka.
No tu są same takie karpie.
Ten. A te takie maleńkie rybki, co to jest?
O, niech pan tu podejdzie, ma pan super szczupaka.
Ale się pięknie wystawił.
Chyba czekał na pana.
Tak, tutaj chyba czekał właśnie na kanał Aquascaping TV.
Tam w dole może pan zobaczyć suma.
A jest.
Tu jest sandacz, drugi sandacz. O i szczupak następny się pojawia.
Szczupak następny.
No i piękne karpie, leszcze.
Karpie. A te mała taka drobina to uklejki, tak?
To jest słonecznica. To jest taka ryba wypełniająca trochę, żeby trochę i karmówka, ale taka po prostu, że dekorację też tu robi.
Żeby pokarm i tam jakieś tam, żeby puste to ten zbiornik u góry nie był, nie?
No, tak jest. Trochę życia wprowadza, bo to wszystko czeka na ofiarę.
Ten już chyba na nic nie czeka, bo widać, że tak, biedy nie ma.
Biedy nie ma, on wygląda jak ja.
I podobnie jak ja.
A tu jest taka już drobna, Odra środkowa i tu jest taka już ryba drobna. Wzdręgi, płocie, karasie. Tu już taki spokojniejszy zbiór.
Mhm. Tam bardziej jest z takimi drapieżnikami.
Tak. Tutaj było tej też słonecznicy.
Chociaż karp to nie jest drapieżnikiem, ale jakby taką dużą sztukę to ciężko im tam połknąć.
Znaczy, tak, to niektóre ryby przez przypadek trafiały i tam lin leży. Przez przypadek trafiały po prostu gdzieś, jak się wrzucało, to gdzieś zaczynaliśmy od...
Tak, a to co tam
To chyba lin jest.
Lin?
Albo jakiś byczek.
Chyba byczek jakiś chyba bardziej.
Byczek chyba nawet, no.
I tam ostatni zbiornik, to już jest pierwszy zbiornik ryba górska.
Aha, czyli taka potokowe jakby ryby.
Tak. I tak jak pan tam wyjdzie później na zewnątrz, to jest taka zrobiona, że do tego zbiornika takim strumieniem woda spływa właśnie tu pod tymi schodami i tu jest taka woda już schłodzona.
To w lecie ją specjalnie chłodzicie?
Tak, jest chłodziarka, jest specjalna przelewowa chłodziarka i
I jaka taka jaka wymagana temperatura dla tych ryb?
świnka. Proszę? To tak jest, im niżej, tym lepiej, bo mówiąc szczerze, no, zbiornik jest trochę odkryty, jak przychodzą te, a coraz jest cieplej latem i to jest nawet jest trochę problem, żeby z tymi temperaturami.
Aha. No i dużo też jest natleniania, bo jak jest zimna też temperatura w zbiorniku, to też lub widocznie.
No to właśnie i najważniejsze na tle, dlatego tu jest ten zrobiony ten potok, który też powoduje, że ta woda jest przez tę, no pan zobaczy tą konstrukcję, że ona jest już naturalnie natleniana.
Tak. Naturalnie już wstępnie natleniana i to dodatkowo teraz przed napowietrzaniem.
Do tych wszystkich zbiorników, te domki, to nie jest dekoracja, ale to też jest filtracja.
Aha, widzimy tutaj
Tam u góry stoją dwa wielkie filtry. Jeden jest to filtr biologiczny, a drugi filtr mechaniczny.
mechaniczny.
Taki piaskowy w zasadzie. To są potężne kubły. Tu pompy pompują to do góry, przez ufałki i tak dalej, na górę. I to też ta woda, żeby utrzymać jakąś biologię, bo w zasadzie tu jest wszędzie, tych ryb jest dużo. To musi <clears throat> być, a parametry wody muszą być dobre, bo jak tylko się zachwieje, to zaraz...
Tak. No to właśnie, to jakie parametry wody w takim zbiorniku powinny być?
Znaczy, pH, no tak, ale wie pan, przede wszystkim, ja musiałbym popatrzeć, 7 tam, ale tutaj przede wszystkim jest jeden problem.
pH? Jakie pH gdzieś w granicach?
Ciepło, karmienie, dużo odchodu i się zaczynają i to dlatego tu jest, te filtry robią dużą robotę właśnie.
Aha.
One nam pomagają, żeby to nie było zapyziałe.
Czyli jak się skończy lato, to już macie trochę z górki, ale trzeba cały czas mieć sytuację pod kontrolą.
Trochę. Tak jest. Trochę lżej, ale tu cały czas jest co robi. No tu jest, żeby ten zbiornik, to też mamy taką obsługę nurków.
No.
No teraz to tylko to już rzadziej, ale tak w zasadzie w lecie to 2 razy w tygodniu, bo te szyby, te akryle od słońca po prostu zachodzą glonem i trzeba je po prostu szczyszczać. Tak samo dekoracje to
A te na przykład te takie zarysowania, to da się jakoś
można polerować, co później za jakiś czas specjalna taka ekipa jest, jako, ja jeszcze nie widziałem, jak to się robi, ale wiem, że jest to, można to polerować.
Aha. No dobrze, bardzo dziękujemy panu Andrzejowi.
No i pan sobie zobaczy jeszcze zobaczy, może pan tą właśnie tą rzeczkę, która tu spływa do, to jest,
Dokładnie.
bo pompa podaje tą wodę z tego zbiornika tam na samą górę. No i to jest taka imitacja takiego potoku górskiego, że ta woda
Tak. I już tutaj tak wstępnie ta woda jest natleniana przez te różne kaskady.
natleniana, tak jest.
Tak.
A w tych strumyczkach też mieszkają jakieś rybki, czy...
Strasznie sebla. No, sebla potokowa jest. To jest taka rzadka rybka, ale to jest zwana sebla. No i to jest całe
Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy za oprowadzanie nas.
miłego, miłego zwiedzania.
Dziękujemy. Damian, udało ci się.
Uniknąć.
Tutaj pan cię wyręczył z roli narratora. Damian jest niechętny opowiadać. Nie wiem jak na was, ale na mnie to miejsce robi naprawdę duże wrażenie, szczególnie system filtracji, pomysł zrobienia sztucznego wodospadu, takiej kaskady, który natlenia wodę, też jest według mnie bardzo fajny. Oczywiście ryby i rośliny z naszej rodzimej rzeki też świetnie się prezentowały. Jak słyszeliście z filmu od pana Andrzeja, w takim akwarium trochę są inne problemy niż w naszych akwariach domowych. Tutaj trzeba w lecie zapewnić niską temperaturę, a nie tak jak u nas w akwariach wysoką, chociaż w lecie w sumie też niektórzy muszą ochładzać zbiorniki nawet w domu. No ale problem trudności jest tutaj o wiele większy, dlatego że po prostu te wszystkie zbiorniki są narażone bezpośrednio na słońce i pewnie trudniej to ochłodzić. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję panu Andrzejowi za oprowadzenie nas po Odrarium. Zapraszam wszystkich do naszej cotygodniowej zabawy. Dziś słowem klucz będzie oczywiście Odra. Napisz krótkie zdanie z tym słowem, a ja z rozkoszą przypnę Ci serduszko za to, że oglądasz moje filmy do samego końca. Komu nie zależy o wirtualnym serduszku, powiem tylko tyle, że interakcja pod moimi filmami w postaci polubienia filmu, komentarza i oczywiście subskrypcji sprawi, że macie znacznie większe szanse na powiadomienia o nowych filmach na moim kanale i oczywiście powiadomienia o nowych live'ach, które są jak zwykle w niedzielę o godzinie 10. Dzisiaj to już wszystko. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Podróże akwarystyczne z Damianem po Wrocławiu. W kolejnym odcinku będziemy tam, gdzie nas najbardziej ciągło, czyli w akwarium wrocławskiego zoo. Pozdrawiam akwaryści, trzymajcie się, widzimy się już w piątek po godzinie 18 lub na live'ie. Cześć!